Mama, tu jesteś.
There you are, sweetie. I have been looking all over for you.
Wszędzie cię szukałam. Nie jesteś prawdziwa.
Put that down.
Odłóż to.
You'll cut yourself.
Jeszcze się skaleczysz.
Are you getting enough to eat here?
Dobrze cię tu karmią?
I see you're making
Widzę, że masz nowych przyjaciół.
I don't know if I call them friends.
Nie wiem, czy przyjaciół.
You like them.
Lubisz ich.
I can tell.
Przecież widzę.
Some, maybe.
Może niektórych.
Daisy girl.
Ta Daisy jest ładniutka.
Mom, she's not.
Mamo, wcale nie.
Stop it.
Przestań.
Remember, sweetie, the steps you take don't need to just need to take you in the right direction.
Pamiętaj, skarbie. Nie musisz robić dużych kroków, byle we właściwym kierunku.
You always used to say.
Ciągle mi to mówiłaś.
And my mom,
A moja mama mnie.
So what are you saying? You saying that I
Czyli co?
you should walk away.
Powinieneś odejść.
You know what happens about
Wiesz, co spotka tych, których kochasz.